Ja się rzadko unoszę.
Z pewnością są bardzo dobre obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
Ja nie wierzę, że pan to mówi.
Tak, no nie.
Ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie
Chyba pan
Ale
pośle, wie pan co, ja się rzadko unoszę.
żartuje.
Ja nie wierzę, że pan to mówi, ponieważ szpitale onkologiczne, specjalistyczne, one nie są...
co, chce pani tam pojechać? Znaczy, nie no, przepraszam, znaczy ja po prostu mówię o tym, co przeczytałem przed chwilą, tak?
No chyba pan żartuje, no bezczelna uwaga.
Że informuję wojewódzki szpital onkologiczny, którym kieruje profesor Murawa,
Tak, pojedziemy tam, pojedziemy do Konina, do tego szpitala po to, żeby zobaczyć, jaka jest tam sytuacja.
Panie pośle, pan powinien przeprosić panią redaktor.
deklaruje. Niech pani przeprasza, kogo pani chce.
Znaczy mieszkańców Konina i tego powiatu.
Ja po prostu informuję o tym, że są szpitale na terenie...
Bo to są, wychodzi na to, że to są pacjenci drugiej kategorii. Nie przyjmiemy was do szpitala i sorry, cześć.
Nie ma żadnych szpitali. No, niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat mam w sprawach onkologicznych mam bardzo osobiste i rodzinne doświadczenia i wiem, jak wygląda leczenie onkologiczne w Polsce.
Każdy ma, panie pośle, każdy ma. Panie pośle, każdy ma kogoś, kto umarł, choruje albo sam choruje. Niech pan przestanie, błagam pana. No.
Jeżeli ktoś został w tej chwili z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego.
Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany.